Jest tak gorąco, jest tak strasznie gorąco i duszno. Zamknąłem w tym momencie okno, żeby móc normalnie nagrywać. Odpaliłem lampy i ja już nie wytrzymuję. Jeszcze jakieś gówno mi tu lata. Co latasz? No, podejdź tu, teraz mam kapcia. No, podleć. Tam jest. Chyba już nie przyleci. Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem theurhara, to jest, moi drodzy, kolejny odcinek z Gacha Life. Moi drodzy, w poprzednim odcinku udało nam się wbić 52 tysiące wyświetleń i ponad 7 tysięcy lajków. No bywało lepiej, jeśli chodzi o te odcineczki, więc mam nadzieję, że dzisiaj przebijecie te 7 tysięcy, że dobijecie nawet te 10 tysięcy lajków pod tym odcineczkiem. I tak, no. Więc zostaw kciuka w górę, jeśli lubisz Gacha Life i chcesz więcej Gacha Life. Ktoś by chciał, żeby Urhara obejrzał moją najnowszą serię Zatrute Jabłuszko. Jak gorąco, jak strasznie gorąco. Dobrze, obejrzyjmy Zatrute Jabłuszko, odcinek pierwszy. Hej, mam na imię Daniel. Dzień dobry ci, Daniel. Nie, ty masz już placka na głowie. Czy można zacząć gorzej, Daniel, odcinek niż z plackiem na głowie? No, nie, nie. Przepraszam, można. Mogłeś mieć haszcze. Dobra. Placki są tutaj, haszcze są tutaj. Haszcze wywaliło ze skali po prostu. Jeszcze się nie stoczyłeś, Daniel. Dzisiaj opowiem wam moją historię. Dobrze. Moja rodzina została zamordowana. Oj. A dzisiaj poznacie pewną osobę, która odmieniła całkiem moje życie. Okej. Bardzo chcę ją poznać. Kto odmienił twoje życie? Czy to Klara, czy Ash, czy może Oskar? Oskar, super. Oskar odmienił twoje życie. Myślałem, że Klara. Jak tam żyćko? Chociaż nie, Klara ma, kurde, usta suma, takiego wiecie, suma suma tej ryby takiej. Jak tam żyćko? Chyba dobrze. Co to? Czy ty się dobrze czujesz? What? O co chodzi? Dlaczego mu zatykasz? Co to za dziwne jakieś zachowanie? Czy ja wyglądam na szczęśliwego? No masz placka na głowie, więc raczej nie. Dobrze, uspokój się! No! Wdech i wydech, Daniel! Czy ktoś, kto stracił rodziców, będzie szczęśliwy? No raczej nie, ale też nie musisz tak wybuchać. Oskar tylko zapytał cię. No uspokój się, wdech i wydech, Daniel! Lawina przychodzi, tutaj bieg z Naruto, ciach, ciach, ciach. No, odseparuj ich. Nie ma czegoś tak. A, lawina to, proszę pani, to jest jakaś nauczycielka, tak? Wygląda jak uczennica, wygląda w ogóle młodziej od Klary. Proszę pani, on się rzucił na mnie! Oj, nie bój się, Oskar, już jesteś bezpieczny, lawina przybiegła ci pomóc. A cię, Daniel, już całkiem przegrzało, pogrzało, przegrzało. Szkoda mi Daniela, naprawdę. Ale przesadza, przegina, zachowuje się jak taka wielka menda. Wtedy zrozumiałem, że jestem chory psychicznie.
Okej, nic dla mnie się już nie liczyło. Do momentu, aż poznałeś jakąś dziewczynę, tak? Dyrektor. Dyrektor na ciebie skrzyczał? Tylko nie mów, że do momentu, aż poznałeś dyrektora. Nie, nie, nie. Dobrze wiesz, że nie toleruję takiego zachowania. No, i co powiesz, Daniel? Nie mogę sobie pozwolić, żeby takie sytuacje zdarzały się w mojej szkole. Ała! Dlatego zostajesz wyrzucony z... Wow, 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 wow. Ja myślałem, że jakąś naganę dostanie, do psychologa go, do pedagoga szkolnego go wyślę albo coś, a on tutaj wyrzucił go ze szkoły. Ty! Uspokój się, Daniel, spokojnie, spokojnie. Dużo, dużo, dużo krzyków ze strony Daniela, że nikt nie wie, jak się czuje. I Daniel ucieka. Uciekł, wszedł do pociągu. Gdzie jedziesz, Daniel? I znalazł jakąś dziwną koleżankę pociechaną. Co? Nie rób mi proszę krzywdy! Dobrze, to chyba tę osobę. O tej osobie mówiłeś na początku swojej historii. Zrobię co tylko chcesz, proszę nie bij! Ojoj. I co Daniel zrobi? Dlaczego miałbym cię bić? No nie wiem, po prostu myślałam... Co? To nie myśl. Nie mam humoru dzisiaj na pogaduchy z pustymi lalami. Znaczy, znajdź sobie, znajdź. Oj, Daniel, Daniel, ty to znajdź słownik. Wow, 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 co to było? Co to za teleportacja? Gdzie wy trafili? Jakie fajne domki tutaj są. Proszę, pomóż mi. Nie zostawiaj mnie, powiedziała nieznajoma. Co ona sobie myśli? Tak mnie łapie tutaj, trzyma za ramię, jakaś chora psychicznie, czy co? Nie mam zamiaru bawić. Nie mogę wrócić do rodziny, nie mogę. Dobrze, spokojnie, koleżanko, wszystko będzie dobrze. No, pewnie Daniel z plackiem na głowie ci pomoże. Daj jej placka na głowie. Może jej się polepszy humor. Widać, że naprawdę potrzebuje pomocy. No, raczej, skoro, kurde, cię złapała i piszczy, piszczy, piszczy. Nie wiem, co jej rodzina zrobiła, że nie chce wracać do domu, ale w sumie ma rany na twarzy. I w ten oto sposób spiknęliście się i zamieszkaliście razem. Pomogę ci, okej. Dobrze. Jezu, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Dobrze. Jak się potoczą wasze losy? Nie przyzwyczajaj się. Puść. Daniel, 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 proszę, proszę, skup się, skup się. Nie pość, nie pość, tylko puść mnie, dobrze? Daniel, słownik ortograficzny. A teraz chodź do mojego domu. O, tutaj, do domku ją bierzesz, co za niecny Daniel. Oj, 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 to się źle skończy, to się bardzo źle skończy. Daniel zabrał koleżankę do domku. Masz bardzo ładny dom, jaka zachwycona w ogóle. Moja siostra kiedyś tu mieszkała, mogę ci dać jej rzeczy. No dobra, milutki Daniel jest, no. Mimo wszystko dziwne, że zabrałeś ją do swojego domku tak od razu. Myślałem, że chcesz jakoś inaczej jej pomóc. Nawet nie wiesz, ile to dla mnie znaczy. Dobra, nie gadaj, tylko się przebieraj, bo wyglądasz jak gówno. Co to za tekst? Dobrze, przepraszam. Co to za tekst w ogóle? Tylko nie bij, zrobię co zechcesz. To zaczyna robić się dziwne, bardzo dziwne. A ona znowu z tym biciem. A co jeśli ta dziewczyna ucieka do rodziców i jej szukają? A ja jestem przestępcą.
I co teraz, Daniel? Przechlapałeś sobie w takim wypadku. Wszystko mi jedno. A, no dobra. Okej. Danielowi wszystko jedno. Tu nikt cię nie uderzył. Ojoj. Miły Daniel. Co to był za... Jak nikt cię nie uderzy i nie lubię być przytulany. I wziął jej, kurde, piąchala dał. To się robi dziwne, nie przepraszaj. W ogóle nie rozumiem troszeczkę, bo to miało być zatrute jabłuszko. Ja myślałem, że w tej historii ktoś zje po prostu naprawdę zatrute jabłko. Będzie coś z takim jabłkiem jakimś zaczarowanym albo coś. O co chodzi? Gdzie jest moje jabłuszko? Opowiedz mi teraz, dlaczego potrzebujesz pomocy. Ciąg dalszy nastąpi. Świetnie, świetnie. Kończycie te odcinki tak, jak ja kończę swoje odcinki. Na przykład z Doki Doki. Dajesz, zostałem wampirem od Mary Mouse. Kto za tym, aby Urhara obejrzał krwawy romans z wampirem Rigim? A, Link i Mary. Mary Mouse, lubię twoje odcineczki. Mimo tego, że dużo było na odcineczkach Mary Mouse, lubię odcineczki Mary Mouse, bo są strasznie powalone. W tym sensie, że zawsze jest miło coś takiego skomentować. Niedziela, 22:13, okej. Miko, Melody, dzień dobry wam. Dziękuję ci za dzisiejsze spotkanie, Melody. Drobiazg, świetnie się bawiłam. Musimy to kiedyś powtórzyć. Okej, to... Ujujuj, co to za dziwny początek, co tam między nimi... Ujujuj, co to całuje w... Co to między nimi się stało w tym momencie? Wow, to było niesamowite! Miko, czy ty nie jesteś jakieś 10 lat młodszy od Melody? Znaczy, takie mam wrażenie. Tak bardzo potrzebuję ludzkiej krwi. O, czyżby to była jej woń? Okej. Dorwie Miko. Miko stanie się wampirem! O nie, trzeba będzie oderwać głowę Miko. Chyba, nie? Tak się pokonuje wampirów. Odrywa się głowy, czy nie? Czy czosnkiem? Jak się pokonywało wampirów? Napiszcie w komentarzach, jak się pokonywało wampirów. Nędznemu śmiertelnikowi nigdy nie uda się stąd uciec. <laughs> Wczuwam się. Jeśli ty mnie nie wypuścisz, to sam wyjdę za pomocą siły. No Miko, raczej twoja siła to tak średnio bym powiedział. Wow, wow, wow. Niegrzecznie tak bić gospodarza. Gospodarza, kurde, zabrałeś go do lochów jakiś. Powinienem się przedstawić. Mam na imię Rigi, jestem panem tego zamku. Nie obchodzi mnie, jak się zwierz, tylko czego chcesz. Też czujesz zapach, ten przepyszny zapach twojej krwi? To? Wow, wow, wow. Zaczyna go gryźć. Przestań gryźć, Miko. Nie, nie, zostaw go. Sie krew. Nie si krwi. Nie si... Chyba zostaw go! Twoja krew jest taka słodka, zupełnie nie mogę się... Proszę przestać! Soczku się napij! Soczki tak! Takich rzeczy nie. Nie się mnie gryziemy. Wiesz, gdzie jest mi... Trochę nam przeszkadza, Szalan. Dlaczego stoicie na jednej nodze? Ja wam przeszkadzam?
Wszystko w porządku, Alan? Ja wam przeszkadzam? Co? Chcesz powiedzieć, że masz w dupie to, że twojemu przyjacielowi może dziać się w tej chwili krzywda? Tego nie powiedziała. Iwan jest rudy, kiedyś się przefarbował. Świetnie, zatem ja już wam nie przeszkadzam i idę szukać Miko. No, a oni dalej będą stać na jednej nóżce. Może faktycznie Mikołajowi dzieje się krzywda. Muszę za wszelką cenę stąd uciec. Źle się czuję. Co ty, co robisz? Jakoś dziwnie wydaje się... Zaraz. Czyżbym stał się wampirem? O nie, Miko! Ale to niemożliwe, przecież jestem... <coughs> Kim jesteś? Kotolatkiem? Witaj, zabaweczko. Stęskniłeś się? To zaczyna się robić naprawdę bardzo dziwne i chore. Okej, Angar i Alan coś kombinują. W co wy się... Jestem gotowy na misję ratunkową. Nawet nie wiecie, gdzie on jest, a wy się ubraliście jakoś tak dziwnie. Ten jakie mieczory w ogóle dorwał. He? Co się dzieje? Coś usłyszeli? Co to było? Nie mam pojęcia. Sprawdźmy to. Rudy taki odważny, co to w ogóle się dzieje? Iwan, co ty tutaj robisz? I czemu masz kurde trumnę ze sobą? Tylko coś mu nie pykło. Chcę wam pomóc w poszukiwaniach. Ała. Czy musicie teraz dyskutować? Czy uważacie, że naprawdę to jest najlepszy moment, żeby podjąć się jakiejkolwiek dyskusji? Żeby wytropić Mikołaja, musimy znać jego zapach. Na kolana, teraz! Okej. Wącha. Chyba wpadłem na pomysł. Czy naprawdę go będziecie w taki sposób tropić? No to myślę, że Mikołaj już chyba nigdy nie wróci do domu. <laughs> Myślę, że to już koniec Mikołaja, jeśli dalej będziecie go tak tropić. O, pięknie wytropił zamek. Naprzód, załogo, robimy wjazd na chatę. Okej. Bieg z Naruto, ciach, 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 ciach. Dobra, pamiętajcie, głowa, głowa, głowa Rigiego. Co tu się dzieje? Dlaczego ma wannę w lochach? Mistrzu, ten ktoś porwał Miku. Co mamy robić? Głowę, głowę, głowę. Musimy użyć techniki walki, okej? A jaką technikę walki znacie? Nie nadajesz się na ninja. Ja jestem karateku. Co wy robicie? Czemu ty chodzisz cały czas z tą trumną? Oddawaj mojego Mikołaja, krwiopijco. Mów za siebie, khulu. System mózg, tryb ładowanie, okej. Dobra, mamy kolejnych tutaj wojowników. Zmierz się ze mną, wampirku. Wow, jaki fireball poleciał. A wampir tego uniknął. Zapomniałem ci powiedzieć, że potrafię czytać w myślach. Okej, to przestań myśleć. Nie myśl, nie myśl. Po prostu wal na pałę. Nie myśl. Nie ciesz się tak. Wyłącz myślenie, bo i tak stąd nie uciekniesz dzięki mojemu polu siłowemu. I tak nie zamierzałem. 30 sekund później, ci dalej się biją. A kysz. Dobra, wampirku, teraz gadaj, gdzie przetrzymujesz mojego Miko. Okej? No, powiedz, Rigi. W ogóle Rigi, weź zainwestuj w nowe spodnie. Kurde, niby wampir, tam władca, kurde, całego zamku, a całe podarte spodnie ma. Oj, Rigi, Rigi. Przynajmniej haszczy nie masz. Chodźcie. Mikołaj! Trzeba zrobić sztuczne oddychanie! Okej. Ta jaka zadowolona w ogóle z tego. Nie, dlaczego ty? Co ty robisz? Co ty robisz? Przez... What the fuck? What the fuck? Melody, czy to ty? Raczej nie. Raczej to nie jest Melody.
To nie była Melody. Tak bardzo za tobą tęskniłem. Zaczynam być zazdrosny. Idź, rudzielcu. I w taki oto sposób ta historia chyba skończyła się szczęśliwie, tak? Dobiegła końca. Mamy szczęśliwe zakończenie, tak? Czy jeszcze coś się wydarzy? Zaraz, zapomnieliśmy o jednym. Miko został ugryziony. No właśnie, i co teraz? To oznacza, że teraz jest... Ugryzienie na mnie nie działa, ponieważ jestem kotołakiem. Okej, dobra, czyli wszystko wraca do normy. Czyli nie jest wampirem Miko. Okej, czyli nie stał się wampirem, ale mój głód był silniejszy. Jak jeszcze raz tkniesz Mikołaja, to spotkasz się z moją pięścią. Nawet fajny ten Rigi, tylko szkoda, że mnie musiał <laughs> Uważasz, że jestem fajny? Ty Rigi, co ty tu? O nie, teraz kolejny będzie się do niego przyczepiać i robić mu jakieś dziwne. A ja w ramach przeprosin zamierzam ci... Nie chcę twojej Co tutaj? Co wy tutaj odwalacie? Dlaczego ty masz dwa placki na głowie? Skąd ty się tutaj wziąłeś, Marcel? Od biednej do bogatej, moi drodzy, popularne seriale w pigułce 2. Spodobało mi się generalnie komentowanie popularnych serialów w pigułce, więc oto od biednej do bogatej. Wydaje mi się, że komentowaliśmy taką serię. Nie jako parodię, tylko faktycznie jakiś odcinek od biednej do bogatej chyba był, ale mogę się mylić.
Ty świnio, jak mogłeś? Kim jest ta brzydula?
Nie, spokojnie, to nie tak jak myślisz, ja po prostu siedziałem sobie spokojnie i nagle jakaś baba przyszła, no przyszła, posłuchaj, przyszła, upadła i w momencie, gdy się potykała, straciła ubrania. No, ale to nie ja, to nie ja, ona upadła tak dziwnie, to nie ja.
Spokojnie, to nie tak jak myślisz. Oczywiście mówiłem do kochanki.
Jak mogłeś mnie zdradzić?
<gasps> Oczywiście mówiłem do kochanki! Biedna koleżanka, no ale przynajmniej ci się przyznał i nie zaczął tłumaczyć jakoś dziwnie o jakichś dziwnych upadkach, no doceń to.
3 lata współżycia, debilu.
Już ciebie nie kocham, nie rozumiesz tego, Anaska?
Wiesz co, domagam się rozwodu i mogę papiery złożyć od razu, żeby nie było i obejdzie się bez prokuratorów.
Dobra, zgadzam się, a nawet lepiej, bo będę mógł pobrać się z moją prawdziwą ukochaną.
W sumie to
Ojoj, biedna Anaska, Anaska? Nazywa się Anaska? Biedna, będę cię trzymać cały czas w serduszku, biedna, zapłakana Anaska.
idealnie pasujesz do tego monstrum, bo po co komu kobieta z gracją, która się nie puszcza dla innych napalonych mężczyzn, nie? A ty jesteś...
Ale mu dowaliłaś! I dobrze. Tylko że szkoda, że pewnie się nie przejmie. Ale dowaliłaś mu dobrze.
I jeszcze jedno, będziesz ojcem, dzbanie.
Czekaj.
<laughs> Co teraz odpowiesz, kolego?
Zapomniałem ci pogratulować. Oczywiście twojej głupoty, Anaska.
Moja krew po złożeniu papierów rozwodowych
Biedna Anaska.
Pieniążki dla biednych?
A może znajdź sobie pracę i wynajmij kredyt, a nie siedzić sobie z bachorem na ulicy i nic nie robisz, więc weź się do roboty, kobieto, a nie żebrasz pieniądze od bogatszych.
Wynajmij kredyt.
Czemu jesteśmy biedni?
Biedna.
Wiesz młoda, to tylko dlatego, że twoja matka zamiast żyć normalnie z mężem i szczerze porozmawiać, to postanowiła uciec z chacjaty i zamiast zamieszkać u twojej babci czy dziadka, to wychowuje cię na ulicy i zgry.
A może nie ma babci i dziadka? Może nie żyją. Nie, a teraz tak serio. Jak miała pogadać z tym mężulkiem? Mężulek oznajmił, że ta do widzonka, papa, papatki, papatki. Ja tutaj mam nową, która upadła tak niefortunnie, że zgubiła ubrania.
Hej mała, masz niezły kolor włosów, wiesz co?
Ojoj.
Proponuję ci wziąć udział w konkursie na największego farciarza, a nagroda to 1 500 100 900 zł. Przecież
I wiadomo, co się stanie. No i konkursik rozwiąże im życie, tak? Tak, no bo oczywiście, że tak. To jest seria od biednej do bogatej, czy jakoś tak. No. Zawsze w tych serialach, no to wszyscy mają takie ogromne szczęście, mają przeogromne szczęście.
na konkursie. Witam was w konkursie na największego farciarza, czyli ten, kto ma największego farta, wygrywa 1 500 100 900 zł w gotówce, bo z czekiem was mogą oszukać.
Hej. Ona wygląda jak Kokona. <laughs> 1 500 109.
Polega na ubraniu się na dany temat i zaśpiewanie krótkiej piosenki.
Okej, słucham.
Oczywiście prawo do głosu mają widzowie. Dobra, tematem ubioru jest jak chcielibyście wyjść na ulicę wczesną jesienią. Uczestnik numer 1, pani Paulino, wygląda pani cudnie,
Pani Paulina to tak średnio cudnie wygląda. Pani Paulina ma kurde chaszcze na głowie. Ty wyglądasz co prawda jak Kokona, ale pani Paulina to się nie popisała. Dobra, pani Paulina. Co chcesz tutaj zaprezentować?
ale niestety to nie jest rój na ulicę, tylko bal przebierańców lub komikę, ale niech pani zaśpiewa jakąś piosenkę, może to panią uratuje.
Okej.
Okej, ta jest autorska. Hej, jestem najpiękniejszą spośród tych pań, czy to spod biedry, czy też woni monet, stan ma zieleń, uprowadzi twe oczekiwania do szczytnych zadań realizowania i uwiodę kogo, gdzie i na ile chcę, by mieć z nieszczęść ludzi hece.
Dobra.
Okej, nawet ujdzie. Next. O jacie, ale słodka dziewczyna.
Super Paulina, super. Doskonale Paulino, doskonale.
Mam na imię Maja. Maja, ojeju, zaśpiewaj coś, kochanie moje.
Ojeju, mama.
Okej, to. O jacie, ale słodkiej. Ej, nie skończyłam, kobito. Next. Jak ty wyglądasz?
<laughs> Next!
Jak należy. I tak byś wyszła na ulicę.
Nie, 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 nie wyglądasz jak należy, no ale dobra. Wyglądasz trochę jak sum. Dajesz. Co chcesz tutaj zaprezentować, koleżanko blondi włosa?
Dobra, to wlazł kotek na płotek i won ze studia. Dyskwalifikacja. Meme. A ty kim jesteś? Żołnierz elitarny. Jaki znak twój?
What?
Dwie katany. Bardzo ładny, delikatny look pani z elity, a zaśpiewasz nam coś? Jasne, a nawet autorskie. Dawaj. Tu du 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 zedzio rzeczny. Tu du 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 jest niebezpieczny. Tu du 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 światło i mrok.
What? What?
Tu du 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 ten człowiek to z bok.
Nawet zabawne, dobra, oto nasze uczestnicz.
What the fuck?
Dobra widzowie, można głosować na jedną z nich, wysyłając SMS-a o treści ABC pod numerem XYZ. Wracamy po przerwie.
XYZ.
Czas na chamską
Dobra. I ciekawe, kto wygra. Chamska reklama. O nie, co tutaj będzie się kryło pod chamską reklamą?
reklamę. Uwaga, jeżeli kupisz te dziwne
Co to jest to? Co to jest?
chemikalia z piwnicy X za jedyne nic złotych, to efekt będzie identyczny do tego, co mata w tle. Koniec reklam. Wróciliśmy
To nie jest najlepszy efekt na świecie. To, no nie wiem, czy to jest super przekonujące. Nie no, dobra, żartuję. Kupiłbym z 50. Doskonały efekt.
po przerwie i mamy wyniki. Tę kwotę do rąk otrzymuje ta słodka Maja.
Okej.
Gratuluję, Maju. Proszę bardzo, oto wasze 1 500 100 900 złotych i cieszcie się życiem.
Brawo, Maja! A Haszowa jaka obrażona.
Mało tego, otrzymujecie tytuł największych farciar roku.
Okej.
Dziękujemy wielkie.
Brawo, brawo. I mają pieniążki. I muzyczka z GTA.
Ja też mogę trochę tych pieniążków?
Doskonale.
Nie, i mało tego, masz jeszcze alimenty za Maję płacić.
Uuu. I dobrze ci tak, dobrze ci tak. Ludzie nie upadają i nie tracą ubrań tak nagle. Dobrze ci. I moi drodzy, to by było tyle na dzisiaj. Jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić tego super kciuka w górę. Dobijmy 10 tysięcy lajków pod tym odcineczkiem. Tymczasem trzymajcie się i hejos. Pamiętajcie, by w komentarzach dawać jakieś propozycje różnych gacha life, które mógłbym skomentować, różnych seriali. Tymczasem trzymajcie się i hejos!